Połączone armie elfów i krasnoludów przygotowują się do szturmu na plugawą twierdzę Dol Guldur. Za chwilę rozpocznie się ostatnia bitwa wojny na północy. No i jesteśmy już na mapie. Na początku mamy tylko Elronda, pewne siły elfów, plus musimy szybko rozbudować naszą bazę, bo cały czas będą próbować na nas napierać oddziały orków z Dol Guldur wyprawiające się na nas. Tymczasem my musimy zniszczyć my musimy zniszczyć bazę na północy i na południu. Tutaj wyrzuciłem moc spadających meteorytów, które pomogły mi znacząco obniżyć wartość bojową północnych rejonów orków. Natomiast jednocześnie wysłałem armię również na południe, żeby zniszczyć północną i południową bazę orków. Dzięki temu otrzymamy wsparcie. Tych jednostek jakoś na początku nie miałem dużo i tak naprawdę nie szło zbyt łatwo tutaj eliminowanie kolejnych jednostek Mordoru. Z tego też względu, że Mordor miał tutaj trolle bojowe, które są bardzo silne, dodatkowo katapulty, które potrafiły skutecznie niwelować wartość bojową moich łuczników jedną dobrą salwą. Widzimy, że tutaj kilka salw muszą oddać moi łucznicy już ze wzmocnionymi strzałami, aby, aby zniwelować, aby unicestwić trolla. Natomiast udało mi się tutaj zniszczyć na północy mm, pierwszy obóz i otrzymamy za niecałe trzy minuty pierwsze wsparcie. Tym, tym wsparciem będą posiłki z Ereboru. Cały czas na nas próbuje napierać Mordor z Dol Guldur. Wybrali sobie ścieżkę północną i tutaj orkowie plus ludzie z run starają się Mordor i posiłki z run próbują nas tutaj zaatakować, więc ustawiłem kilka oddziałów na drodze środkowej, aby tam zabezpieczyli naszą dostęp do naszej twierdzy. W międzyczasie wysłałem oddziały na południe, aby zlikwidować drugą bazę i zyskać drugie posiłki. W międzyczasie widzimy, że niecała minuta została do posiłków z Ereboru. No i te katapulty są naprawdę skuteczne. Sporo mi potrafią zadać ran. Jeżeli trafi w mój oddział, to praktycznie może cały oddział przestać istnieć w ułamku sekundy. Przyzwałem tutaj łuczników z Dal, aby pomogli mi unicestwić południowy obóz orków. No i mamy wyczekiwane posiłki z Ereboru. Dostajemy trzech bohaterów, także mamy solidne wsparcie na północy, które na pewno dużo zmieni w układzie sił.
Dostałem też katapulty krasnoludów, więc zdecydowałem się rozpocząć atak na twierdzę Dol Guldur. No mają tutaj mnóstwo katapult e, orkowie, więc mają <laughs> solidne zabezpieczenie i ta obrona wygląda ich całkiem, całkiem nieźle, więc początkowo chciałem po prostu zlikwidować jak najwięcej um, wrogów za pomocą katapult. W międzyczasie dotrzymałem wsparcie z południa, czyli dołączył do nas, e, dołączył do nas dwójka bohaterów. Dodatkowo dostałem entów, więc te enty od razu wysłałem, e, aby po prostu też zniszczyć tutaj stanowiska katapult. No wiadomo, że enty, które dostaną troszeczkę ognia, niestety dosyć szybko są unicestwione. Cały czas wysyłają na nas te trolle bojowe. Użyłem w międzyczasie mocy, yy, która mocno tutaj naruszyła centrum już Dol Guldur. Również kolejna moc, która spowodowała zniszczenie wewnątrz, wewnątrz fortecy. Tutaj zrzucam meteoryty, aby zniszczyć jak najwięcej budynków i troszeczkę osłabić naszego przeciwnika. Tutaj widzimy, że za około siedem minut, a już teraz za cztery około minuty przybędzie potężny kontratak Mordoru. Musimy albo zdążyć w te cztery minuty unicestwić cały Dol Guldur, albo przygotować się na potężne starcie z przeciwnikiem. Jesteśmy już w centrum, w środku twierdzy, więc wybijamy kolejne oddziały, staramy się jak najwięcej zniszczyć. W międzyczasie atakuje nas Nazgul. Próbuję, musimy go jak najszybciej zniszczyć. Wzywam tutaj znowu łuczników z dal, aby, aby po prostu jak najszybciej zniszczyć tego Nazgula. Niecałe trzy minuty do wsparcia posiłków Mordoru i dużego kontrataku. Raczej nie uda mi się w tym czasie, który pozostał, zniszczyć tutaj budynków w środku Dol Guldur, co sprawiłoby, że wygramy to, to starcie, więc raczej niestety e, będziemy musieli zmierzyć się z tymi potężnymi siłami i widzimy, że tutaj w międzyczasie przyzwa-, przyzwali Barloga, który e, idzie na nasze siły. Tutaj wstrząs, e, wstrząsy ziemi, które niszczą oddziały łuczników. E, tutaj Balrog bardzo mocnym krokiem idzie na nas. Wysyłam wszystkie jednostki dostępne i powiem szczerze, że nie spodziewałem się, że jest tak słaby. Zobaczcie, kilka salw od naszych łuczników i Balroga nie ma, więc jeżeli chodzi o, o tego Balroga, to dosyć łatwo poszło. No i mamy ten potężny kontratak i z północy, i z południa. Mamy też Mumakile, oczywiście trolle bojowe, więc sporo, sporo tych jednostek Mordoru nadchodzi. Mamy też Nazguli. Ja tych sił jakoś turbo dużo nie mam. Raczej to, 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 to jest, my jesteśmy w mniejszości, jeśli chodzi o liczebność oddziałów, natomiast mamy kilku bohaterów, którzy mogą zrobić na mapie różnicę. Wybiliśmy w międzyczasie Nazguli na koniach. Największy oczywiście standardowo problem z mumakilami, więc tutaj przyzywam jak najszybciej wszystko tak naprawdę co się da. Łuczników z dali. Przyzywam też wieżyczki. No i kolejni tutaj Nazgule, których dosyć łatwo tutaj niwelujemy naszymi łucznikami. I kolejny, kolejny Mumakil. Tym razem wszyscy skupieni na Mumakilu, więc kilka serii naszych łuczników. No i Mumakila już na mapie nie ma. Dobijamy jakieś tam pojedyncze jednostki jeszcze z kontrataku Mordoru, który jak widzimy nie przyniósł sukcesu, więc tak naprawdę cała forteca Dol Guldur stoi przed nami w tym momencie otworem. Dobijamy mm, ostatniego żołnierza z tych posiłków z Mordoru. Tutaj gdzieś tam spuściłem jeszcze meteoryty, aby jak najwięcej zniszczyć tych katapult, które naprawdę mocno uprzykrzały życie, dosyć mocno obijały mi jednostki te katapulty ustawione na murach Dol Guldur. No jest ich naprawdę sporo w tej misji. Tak naprawdę tylko bohaterowie są w stanie przeżyć cios, tak jak tutaj widzicie, <laughs> skuteczny atak na moje jednostki i zostaje mi tylko kilku łuczników, natomiast wybijamy już tutaj łucznikami te katapulty, co znacznie, znacznie osłabia obronę naszego rywala. Samo centrum już dosyć słabo wygląda, kiedy odejmiemy już te katapulty obronne Mordoru, to tak naprawdę twierdza jest bezbronna. Tutaj gdzieś jeszcze przyzwali żmije, no ale to jest koniec.
With Sauron's forces defeated, Galadriel at last throws down the walls of Dol Guldur.
Po pokonaniu sił Saurona Galadriela wreszcie burzy Dol Guldur. Widzimy cieszące się jednostki krasnoludów. No Sauron upada, wieża Saurona w końcu upada. W tym sposobem kończy się era wojen na północy, era Saurona. Siły zła zostały pokonane, pokój wrócił do Śródziemia.
Peace has returned to Middle-earth.
Dzięki Wam za tę serię. Widzimy się w następnych seriach. Wojna o pierścień dobiegła końca, jeśli chodzi o dobro, więc zapraszam na serię ze zła.
The War of the Ring is over.